Nowy wóz ratowniczo-gaśniczy to największe marzenie strażaków z jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. Niebawem to marzenie się spełni. Do żarowskiej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnych trafi nowy samochód. Będzie to pierwszy zupełnie nowy wóz, który w swojej służbie będą mogli wykorzystywać druhowie z Żarowa. Na jego zakup gmina Żarów pozyskała dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Krajowego Systemu Ratownictwa Gaśniczego.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że mogliśmy już nie pierwszy rok, bo to jest siedem lat ta akcja trwa. W sumie wsparliśmy finansowo sto czterdzieści dwa wozy <laughs> strażackie, co by nie mówił. W sumie to jest duża kwota, to jest prawie piętnaście milionów złotych od siedmiu lat i uważam, że to wyjątkowo dobrze procentuje, bo przy nawet tej, przy wysiłku, jaki, jaki gminy, jakie straże pożarne ponoszą, nasz ten, nasza ta dotacja wspomaga na tyle, że uaktywnia bardzo starających się i, i w efekcie to przynosi tylko dobro, czyli poprawę ochrony przeciwpożarowej i powodziowej również.
Symboliczny czek przyznający gminie środki finansowe w wysokości osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego z rąk marszałka Cezarego Przybylskiego i wicemarszałek Ewy Mańkowskiej odebrał burmistrz Leszek Michalak i komendant gminny Ireneusz Zadylak. Pomoc finansowa została przyznana w ramach konkursu Poprawa bezpieczeństwa w województwie dolnośląskim w roku dwa tysiące piętnastym. Nowy nabytek, który trafi do żarowskich strażaków w tym roku, ma kosztować ponad siedemset tysięcy złotych. Brakującą kwotę gmina dołoży ze swojego budżetu. Niebawem zostanie również ogłoszony przetarg na zakup nowego wozu strażackiego.